Mam tutaj dzisiaj kokosy. Kokosy są owocami drzewa kokosowego, czyli palmy kokosowej. I palma kokosowa nie bez powodu jest nazywana drzewem życia, ponieważ ogólnie owoce kokosu, czyli kokosy, mają niesamowicie dużo właściwości takich prozdrowotnych dla naszego organizmu. I z tych owoców jest pozyskiwany olej kokosowy, który chyba wszyscy znamy. Ale olej kokosowy jest bardzo ciekawym olejem, jeśli chodzi o wszystkie oleje roślinne i chciałabym Wam dzisiaj kilka słów na jego temat powiedzieć. Przede wszystkim olej kokosowy występuje w takiej formie oleju nierafinowanego, mówimy wtedy, że jest to olej extra virgin, i mamy również olej kokosowy rafinowany, taki oczyszczony. I teraz czym różnią się te dwa oleje? Po pierwsze, olej kokosowy ma taki bardzo specyficzny, kokosowy aromat i smak, jeśli jest to taki właśnie olej nierafinowany. I w tym procesie chemicznym, kiedy właśnie poddajemy olej rafinacji, on utraca te właściwości, czyli jest wtedy takim tłuszczem bezzapachowym, który może się nadawać do smażenia rzeczy takich, gdzie nie chcemy, żeby gdzieś ta nuta kokosa była wyczuwalna. Ale olej kokosowy ma też kilka innych takich podstawowych cech, które warto wiedzieć. Przede wszystkim w takiej temperaturze do dwudziestu trzech do dwudziestu siedmiu stopni olej kokosowy pozostaje w takiej właśnie formie stałej, jak tutaj widzicie. To tak przypomina w zasadzie trochę taki smalec, ale w momencie, kiedy temperatura jest troszeczkę wyższa, czyli gdzieś tam przewyższa te dwadzieścia siedem stopni, to olej kokosowy zmienia postać na płynną. I teraz tak naprawdę jest to proces odwracalny, czyli jeśli on tak się upłynni i znowu obniżymy mu temperaturę, to on powraca do formy stałej. I co bardzo ważne, ten proces zmiany stałej formy oleju w płynną nazywamy procesem krystalizacji. I bardzo dużo osób boi się, że jeśli olej przejdzie w tą formę płynną i później znowu się zestali, to że utracimy jakieś właściwości tego oleju. Ale tutaj jakby dobra wiadomość jest taka, że ten proces w żaden sposób nie wpływa na to, jak ten olej będzie, jeśli chodzi o właściwości w czasie późniejszym.